No to idziemy to wydrukować w końcu. Boże, niby mobilna ta drukarka. I drukuj. Drukuj. Niby powinno drukować i co? Znowu nie działa ta drukarka. No malutka, dawaj, 10 maszyn do obklejenia. A, dasz radę. To jeszcze tylko 100 takich maszyn nie obkleję dzisiaj i już fajrancik.
Ej, Pietrek, Pietrek, zapomniałeś, zamień starą na nową. Mamy przecież dalej promocję 50%.
To jak to działa? To teraz co? Maszyna 459 i co? Print?
Dokładnie.
To tak tnie? No dobra, kierowniku, to ja to biorę, czyli pan kierownik starą zabiera, a ja za nową w takim razie proszę bardzo. A, połowa gratis.
Połowa dla ciebie.
To ja teraz to szybciutko opierdzielę i wracam do swojej roboty.